Ja mam, słuchajcie, tą listę długą. Wiecie o tym dobrze, bo się z tym nie kryję. Jest tam kilkanaście podpunktów takich fundamentalnych, ważkich. Natomiast jest też cała masa różnych drobnych rzeczy, które nie zostały eksplicite wypowiedziane. Ja też nie wyobrażam sobie, nie wiem, być z dziewczyną, która nie będzie ze mną jeździć motocyklami. Czy jeszcze mi powie sprzedaj, bo to jest niebezpieczne, albo mnie się to nie podoba. Tak samo jak ustawiłem granicę wieku na 25 lat i koniec. I po co to zrobiłem? I po co wam w ogóle mówię o tym? Miejcie wymagania i stawiajcie standardy. Nie tylko standardy jakości, wartości, ale zwykłe wymagania odnośnie tego, jak wasze wspólne życie ma wyglądać. Co będziecie robić, czym będziecie żyć na co dzień, jak będziecie spędzać czas. Dlatego, <clears throat> że proces tworzenia tych wymagań to jest proces budowy waszej tożsamości. Kim wy jesteście tak naprawdę? Proces rozstrzygania, czy dany program został wam zaimputowany, czy wy go chcecie w swoim życiu realizować, czy nie chcecie, czy to tylko maska, którą przebraliście ze względu na jakieś wydarzenia wcześniejsze. Więc rozstrzygnijcie to, bo jest wystarczająca liczba ludzi na świecie i dopiero kiedy macie klarownie zdefiniowaną własną tożsamość, macie szansę przyciągnąć kogoś ze świata równoległego, ten świat równoległy sobie przybliżyć, po wibracji, po prawie przyciągania. I kiedy wy jesteście klarowni, to odpowiednie osoby, które dokładnie odpowiadają waszym oczekiwaniom, się koło was znajdą. Natomiast jeżeli wy jesteście, słuchajcie, rozmemłani jak na obrazie impresjonisty, nie wiem, taką plamą u Monet, to jasne jest, że osoba, która z wami jest, bo pod innym względem jej odpowiadacie, czy macie jakieś wysokie kwalifikacje, to ta osoba w sytuacji, kiedy znajdzie kogoś, kto tą plamę zapełni czymś wyrazistym, to wam powie, nie wiem, co czuję, albo nie pasujemy do siebie, tak? A do tamtej osoby poczuje miętę. Nie dlatego, że tamta osoba jest jakaś wyjątkowa czy lepsza od was, tylko po prostu jest wyrazista pod tym względem. I jeżeli ona ma być przez was tolerowana, że biega po mieście, a wy lubicie siedzieć w domu, a tam znajdzie kogoś, kto lubi z nią biegać po mieście, to potem wy się zdziwicie, że zostaliście odstawieni na boczny tor. Więc tak to działa. Więc bądź wyrazisty, bądź wyrazisty jak klasyczny tryptyk, gdzie jest mnóstwo kolorów, kształtów, przedstawień, gdzie są barwy. Dlatego, że kiedy znajdziesz osobę, której się ten tryptyk podoba i która jest kompatybilna do niego, to jej nie będzie już tak łatwo, nie wiem, znaleźć kolegę z pracy czy młodszą koleżankę, która zastąpi tą twoją wyrazistość, bo nie będzie fizycznie to możliwe, nie będzie takiej osoby, bo oni będą rozmemłani.
Więc to jest twoja siła, zrozum. <clears throat> Wyrazistość jest twoją siłą. Więc bądź silny, bądź wyrazisty, nie bój się stawiać wymagań, nie bój się stawiać granic, nie bój się dać listy rzeczy, które muszą być. Większość, słuchajcie, tych rzeczy praktycznych, to jak spędzasz czas, co robisz, <clears throat> to jest rzecz drugorzędna tak naprawdę. To są, tak jak wspomniałem wam, programy, które nabieramy z dzieciństwa i osobie o wysokiej wibracji nie jest problemem to oddać. Na przykład, skoro żyliśmy, nie wiem, w kraju X, tak, a teraz będziemy przez jakiś czas, czy zamieszkamy w kraju Y, to zastanów się, czy to jest dla ciebie takie ważne. <clears throat> Więc jeżeli to nie zaburza twojej wyrazistości, to oddać możesz zawsze. <laughs> To z tym nie ma problemu. Natomiast jeżeli ty nie masz tego, kim ty jesteś, swojej tożsamości zbudowanej na starcie, to jesteś po prostu nieatrakcyjny. Więc bądź atrakcyjny, bądź silny, bądź wyrazisty. Bądź mocno zarysowany z kontrastem, <clears throat> tak żeby osoba, która do ciebie zrówna z tego świata równoległego, żeby ona mogła powiedzieć, że to jest to, co chciała i że to, co jest to, co jej się podoba <clears throat> i w tym z tego będziecie czerpać siłę waszego związku, waszej bliskości, waszej kompatybilności. I to mi się przypomina, słuchajcie, taka sytuacja, jak wybierałem, słuchajcie, swój pierwszy samochód. Stworzyłem listę wymagań, bardzo długą, nierealną by się wydawało. To była Wołga. No i kupiłem sobie <laughs> ruską Wołgę, ufny swoją racjonalną. Byłem na drugim roku studiów matematycznych. Że to dobra metoda i dlatego polecam ją wam. I słuchajcie, poziom satysfakcji z posiadania tego samochodu był niesamowity. To bicie serca, ta praktyczność, ta wygoda. Jeszcze pierwszą żonę tym samochodem woziłem. Więc to wam pokazuje, że dobre dobranie waszej tożsamości, dopasowanie waszej tożsamości do świata równoległego, w którym się znajdziecie, to jest jak dobre dobranie butów. Więc dobierzcie sobie te buty dobrze. Nie przejmujcie się, że będą bardzo, bardzo dziwne w porównaniu z ogółem, będą ewenementem. Niech takie będą, niech będą indywidualne dla was, a wtedy będziecie w nich mogli przejść <clears throat> długą drogę, czego wam życzę. Dzięki.